Mieliśmy
Ten podły glut Spysiński.
na trzech, tym razem przechodzimy level wyżej. Marcin Najman na...
Mati, strasznie dużo osób na TikToku tłumaczy zachowanie Eli i robi z nią edity. Pojebani ludzie. Kropka.
Mieliśmy przy poprzedniej edycji wersję Bomba na trzech, tym razem przechodzimy level...
Ale się musi świeci koszuleczka, widzicie? Tak jak się rusza, to jest takie...
Marcin Najman na czterech. Witam serdecznie cesarza, który siedzi obok mnie, piąteczka. A teraz od mojej prawej
Myślałem, że nie zostanie zbita. Boże, jedyny. To jest ból, nie? To jest ból, który zostaje z tobą na całe życie. Jak chcesz przybić z kimś piątkę, on ci nie przybija i to wszystko jest jeszcze uwiecznione. Masakra.
Remi,
Cześć, witam wszystkich.
Lizak,
Siema.
Lizak jest turbo, turbo, turbo gościem, a jego śmiech w momencie, gdy coś się odwala, to jest po prostu cudowność. Na koszulach się nie oszczędza, jak jest dobra. A jak?
Adrian Cios oraz
Dobry wieczór.
No ta koszula, którą mam na sobie, jest z technikum, więc ona ma lat dwa, powiedzmy, dwa technikum, powiedzmy, że w połowie technikum, dwa, po technikum studia to jest 3, to 5, magisterka 2, 7. No magisterkę skończyłem za 2. Ta koszula ma z 10 lat.
Albert Sosnowski.
Witam.
I od razu, Remi, pytanie do ciebie. Czy to jest ta pamiętna kurtka, która była na poszukiwaniach?
To jest ta pamiętna kurtka, w której Marcin wołał Stanowskiego. Jest kolka
Jest wszystko, jest wszystko.
i są mandarynki, nie?
No i tak można
<laughs> Są mandarynki. Zajebiście, cosplay Najmana zrobił.
To te mandarynki
żyć.
Jeszcze torby brakuje
Jak są poczucie bardzo dobrze, stary, dzięki.
I
będą dla
treningowej.
tak można żyć.
wszystkich, nie?
A wy wariacie jedno. No i tak można żyć.
O dobra
Jest, dobra jest, trudno. Tak można, słuchajcie, żyć. Widziałem dzisiaj tą storkę twoją
New folder, koszula stara jak Max Payne 3, przypadek? Przypadek, to jest przypadek, który się śmiesznie złoży, ponieważ jak dostałem tą koszulę, to jeszcze miałem włosy, a później wyszedł Max Payne 3, ja wyłysiałem i okazało się, że wyglądam jak Max Payne 3. Jaki, że no tak, tak.
Co tam było? Od razu powiedz widzom.
Clout, że nie dostał gaży za ostatnią walkę u mnie na gali. I teraz powiem ci tak, Adrian, uważam, że masz rację.
Mów mi loczek, no kumam, kumam.
Masz rację. Zrobiłem 20 gal, zrobiłem ponad 250 pojedynków. Walczyli u mnie Andrzej Gołota,
400 900.
Artur Szpilka i wielu, wielu innych.
Adrian Cios.
Jesteś jedynym zawodnikiem, który nie dostał gaży.
<laughs>
Nie dostał gaży dlatego, bo już w ringu jesteś jedynym zawodnikiem, który nie dostał gaży.
Co? On kasy nie dostanie?
Nie dostał gaży dlatego, bo już w ringu zdjąłeś spodenki i po prostu spierdoliłeś. Nie było kiedy, bo ja jeszcze po tobie walczyłem, ale uważam, ale poczekaj, ale poczekaj, daj mi dokończyć.
Ale ja, słuchaj, swoją walkę wygrałem i...
No przecież mówię o jasnej sprawie.
Jezus, Marcin, kurwa, nie mamy swojego wieczoru. No słucham.
Zdjąłeś
Oglądanie Marcina tego ciosa to jest cios dla nas wszystkich, moi drodzy, że możemy to wytrzymywać.
spodenki, spierdoliłeś, ja jeszcze miałem walkę, więc Nie załapałeś się na wypłatę, a ona jest ci jak najbardziej potrzebna i jak najbardziej ci się należy. Więc w niedzielę obiecuję ci, że taką wypłatę dostaniesz. Tylko
O, siemano, Dr. Frozen, fajnie widzieć ciebie. Fajnie ciebie widzieć, o tak.
teraz powiedz mi, czy chcesz z lewej, czy z prawej, żebym ci wypłacił.
Jak nie wspominałem o tobie przy...
Za to, jak się zachowujesz. Ściągać gacie, kurwa, w klatce, ale do kogo, kurwa?
Ale patrz, jak do mnie mówisz, patrz mi w oczy, kurwa, nie w podłogę patrzysz.
Na cekiny mnie, kurwa, rażą, człowieku.
No kurwa, ty, a te twoje
Te damskie koszulki mnie, kurwa, rażą.
I ten lizak tam w tle się śmieje, to jest cudowne.
kurwa łańcuszki nie rażą myśli.
No ja pierdolę. Ty, rażą mnie te damskie cekiny.
Ale posłuchaj, nie, posłuchaj, bo jest...
Ja kończę temat.
Ale ja...
Dostaniesz wypłatę taka, jak ci się należy.
Cios poniżej pasa, tak jest.
Dostaniesz po łbie.
Marcin.
Skoro zawalczył i mówi, że wygrałeś tą walkę, tak?
No tak.
To dlaczego ty mówisz, że nie zawalczył i że uciekł?
Co jest tutaj? Widzicie to? Już kradną. Już kradną, moi drodzy, patrzcie. Widzą, że... Widzą, że się... Że spoko, że fajne ancymony i co? Pyk, ananas. Też jeszcze koszulkę hawajską masz załóż.
Skoro zawalczył i mówi, że
Sakra.
No tak.
wygrałeś tą walkę, tak? To dlaczego ty mówisz, że nie zawalczył i że uciekł?
Złodzieje.
Uciekł po gali, zdjął spodenki i spierdolił z hali. Bo mam pytanie takie, mogę?
Proszę.
Dawaj.
Albert, jak to jest zadać cios i wylecieć z ringu, kurwa? Bo ja pierwszy raz taką akcję widziałem.
Sosnowski. Rogan spun.
Żeby ktoś, kurwa,
Okej.
zadał cios na środku ringu i wyleciał w pizdu. Powiedz mi, jak to jest?
No wiesz, to jest fajnie, bo to jest też jakiś element, to jest taki element, wiesz, historii mojego życia, że wiesz, też mamy momenty, z których mogę się pośmiać i których potem opowiedzieć przy piwku z chłopakami, że chciałem trafić jednym ciosem, urwać głowę i niestety nie zmieściłem się tym ciosem, nie trafiłem i wypadłem z ringu.
Nie, bo to jest fajnie, nie, bo to jest fajnie, bo to o boksie gadamy, nie?
Potem przeprosiłem jeszcze tych, co siedzieli w pierwszym rzędzie, bo ubrudziłem im spodnie, wróciłem do walki, więc
Nie, bo tam trafiłeś prawie kogoś w pierwszym rzędzie, nie? Ten celownik, kurwa, powiem ci, trzeba by go było gdzieś tak trochę nakierować, kurwa.
wiesz, celownik był nietrafiony, ale jakby to
Przynajmniej spróbować.
A teraz
W ogóle śmieszne, że Marcin Najman chce kogoś wyśmiewać, nie? To jest... Nie wiem, jakich dziwnych czasów żeśmy do wszyscy dożyli, moi drodzy.
halo, halo, z kim rozmawiamy?
Czy Najman by dał radę zawalczyć?
Paulina, dziękuję. Co?
Czy Najman by dał radę zawalczyć teraz z Murańskim i co myśli o jego wygranej walce ze Starym Wiewiórem?
Stara gangrena po serii spektakularnych czterech wpierdoli, no w końcu znaleźli mu kogoś, no kogoś, kto w ogóle nic nie
A na Marcin Najman spektakularnie ostatnio też nie przegrywał ciągle? Raz wygrał, nie? Z raz.
trenuje, no tam zadzwonili do kogoś, akurat okazało się, że to tata Wiewióra, zapytali, dzień dobry, czy pan skończył już 50 lat? On tak. A czy pan kiedyś miał rękawice na ręku? Nie. Pasuje, gra. Ten kurwa się tak później woził, puszył po tej walce, jakby co najmniej kurwa zdobył tytuł mistrza Europy WKU. No. Zawsze mogę mu wyjebać lepca na łeb, jeśli o to pytasz.
Zgadzam się z tobą. Na razie trzymajcie się, miłego.
Cześć, cześć.
Dziękujemy bardzo. Lizak.
Najman chce wyśmiewać chłopa, chłop sam się śmieje. No i fajnie, fajnie. Idealna reakcja.
Pytanie teraz do ciebie. To, że walczysz z Marcinem Najmanem, to już doskonale wiemy, ale ostatnio
To będzie ciekawa walka. To naprawdę będzie ciekawa walka, ponieważ utalentowany gość potrafi walczyć. Doświadczony. Natomiast z drugiej strony mamy gościa, który będzie o 50 kg od niego cięższy. Więc jeśli Marcin trafi Lizaka w Lizaka, no to może być ciężko. Nie mam pojęcia, moi drodzy. Oczywiście kibicuję Lizakowi, pełne wsparcie moje ma i całym sercem jestem za nim. Natomiast walka będzie na pewno ciekawa i Lizak na pewno też jest przygotowany na takiego Marcina.
na konferencji prasowej poruszyliśmy temat i powiedzieli, że byłbyś chętny. Jeżeli wygrasz z Marcinem przez nokaut, to że to ty, a zamiast Marcina zawalczysz z Adrianem Ciosem. Kto z was naprawdę chce tej walki, a kto nie chce?
Nie lubię walczyć z osobami, z którymi gdzieś tam darzę się jakąś sympatią.
No a nie obawiasz się tego, że tyle się przygotowywałeś i w ogóle nie dojdzie do twojej walki, gdyby Lizak wygrał przez nokaut, bo takie są zasady?
Wydaje mi się, że to będzie wygrana na punkty i że z tym przygłupem wyjdę do
No na pewno Lizak będzie bardzo, bardzo mądrze prowadził walkę. Na pewno nie pójdzie na ura.
klatki, no chyba że specjalnie teraz się tak stroi,
Będzie w tym roku ubieranie choinki? Oczywiście.
bo wie, że nie wyjdzie do tej walki.
Wiesz, no trudno mi komentować słowa jakiegoś kurwa no-name'a, no.
Marcin, kurwa.
Z koszulką z cekinami, kurwa, no to wiesz, to przecież, wiesz, nie wymagaj ode mnie, nie wymagaj ode mnie, żebym musiał komentować tego typu sytuacje.
Ale Marcin, ale o czym? Ale posłuchaj, ja rozmawiam z gościem. Marcin, ale co ma bycie no-name'em do tego? Weź pod uwagę to, że ja w sensie rozmawiam z gościem, który ostatnio rozrysowywał na tablicy, kurwa, skład reprezentacji Polski, stawiał siebie, kurwa, jako napastnika. No o czym my rozmawiamy, kurwa?
A gdzie, kurwa, jako kto?
Dobrze, mamy właśnie teraz pytanie do Remika, ponieważ przed programem poprosiłem wszystkich zawodników, żeby po jednym pytaniu do każdego byli w stanie spisać, przygotować, żeby zapytali o te rzeczy, o które normalnie
Widziałeś konferencję z Alberta z wiedzy ogólnej? <laughs> Chyba nie widziałem tego.
by się wstydzili, a tutaj mają swoje miejsce.
Albo chyba, że wcześniej jakoś, to może tak.
Remik, zaczynasz. Do kogo masz pierwsze pytanie? Do każdego z panów. Wiem, że jesteś przygotowany.
Ja mam pierwsze pytanie do Alberta Sosnowskiego, mojego rywala.
Jedziemy.
I w sumie do Denisa Labrygi. Czy odzyskał swój telefon? Kamera uchwyciła moment, gdzie Albert Sosnowski, nie oskarżam, nie, ale dźwignął telefon Denisowi Labrydze, nie? I mam to nagrane, nie?
To przez przypadek.
Bo tu siedział Denis Labryga, nie?
Kiedy to było?
I ty wziąłeś jego telefon,
Na
A, dobra, sorry.
poszedłeś i schowałeś do kieszeni, nie?
programie część.
Musiałem trochę mistrza tutaj podgryźć, dla żartu oczywiście, szacuneczek, ale tego się nie spodziewałeś, nie? To była mała niespodzianka ode mnie.
Złapałeś.
Albert, i ostatnie pytanie, rozumiem, że do Adriana Ciosa.
Wiktoria, dobra, Wiktoria. Wiktorikson, okej.
Jakie twoje hobby, jakie twoje relacje są z Ferrarim? Bo to twój chyba koleżka jakiś.
Tak.
Zerwali ostatnio.
Nie, dobra.
<laughs> A, to już nie jesteście parą, tak?
Kurwa, Lizak, pierdolę. Albert, no ale to ty, kurwa, musisz słuchać, co oni mówią.
Znaczy, bo on mówi, nie?
Albert, masz swoje zdanie, jesteś, kurwa, duży chłop.
Jasne.
Lizak, czas na twoje pytania.
Ja mam tylko jedno i do Marcina.
Nie no, musisz mieć do wszystkich, byliśmy umówieni.
No ale wiesz, jak to jest z tymi umowami.
Coś wymyślić, nie?
Dobra, mam tylko jedno do Marcina. A Marcin, jak to jest, że ty biegasz w tej żółtej kurtce, a później nagrywasz filmik, jak gdzieś sobie chodzisz w niej prywatnie. Jak biegasz, się pocisz jak świnia, a później w niej...
Nie. Ruszaj się, gamoniu mały.
Ej, serio, co jest? <laughs> Nie wiedziałem tego.
Ja się bardzo dobrze w tej kurtce czuję, jak biegam, więc ja kurwa nie rozumiem, że ktoś mi ma tłumaczyć. Poza tym, kto ma kurwa cesarzowi tłumaczyć, w czym ma cesarz biegać, kurwa? Przecież to cesarz decyduje, w czym się biega, kurwa.
Lizak, ty się zastanów nad następnymi trzema pytaniami, a my w tym momencie odbierzemy telefon.
Marcin, nie kurwi trochę od ciebie? Czy jak sytuacja wygląda?
Dasz radę w 3 minutki, co? Halo, halo, z kim rozmawiamy?
Powinniście już wiedzieć, kto był YouTube Mariusz Wach.
Mariusz Wach.
Mariusz Wach? Odejdź troszeczkę, żebyś nie słyszał tego, co słyszysz w laptopie i po prostu z nami rozmawiaj jak przez telefon. Do kogo masz...
Albo zakładaj kask na sparingu.
Ja rozmawiam przez telefon, Albert, mam takie pytanie do ciebie. Czy ty masz ten telefon dalej na upierdol, bo nie, no po prostu nie słyszę.
Nie słychać cię.
Nie rozumiem.
Jego kurwa porwali czy coś?
Coś se plęcisz, kolego.
Jego porwali? Z jakiejś kurwa kotłowni mówi?
Halo?
Mariusz...
Na halo to w mordę walą.
Ale chyba gościa porwali.
Mariusz...
Ty, ale to jest dorosłe chłopy, a zachowują się, wiecie, jak w podstawówce, nie?
Mariusz, poczekaj, Mariusz. Odejdź jak najdalej od ekranu, odstaw troszeczkę telefon od buzi i jeszcze raz, bo cię prawie nie rozumiemy.
Musisz powiedzieć, gdzie jesteś, to cię uwolnimy.
Poczekaj. Dobrze. Ja mam pytanie, czy któryś z panów może potwierdzić, że to jest Mariusz Wach, czy to jest żart?
To nie jest Mariusz.
Nie, no jakiś pajac, kurwa.
Okej.
Nie, ej, ej, bez takich, bez takich, bo ja cię złapię, gościu.
O.
To nie są żarty.
O. No i się zaczęło.
Bo mi ta lewa ręka, ona mi cały czas dobrze chodzi, także
No to by...
To puknij się nią w łeb.
pamiętaj. To. Chłopaki, trzymajcie się tam, a ty
Gość mówi tak, chłopaki, no, trzymajcie się tam.
gruby Obelix, mam nadzieję, że wygrasz i pogadamy na żywo normalnie, nie?
Kurwa, gdzie ty to widzisz, człowieku Obelixa?
Pozdrowienia.
Talia osy.
Tu. Tutaj chyba gdzieś.
Kurwa, zobacz, zobacz. Posąg, kurwa, no. Grecki, zobacz.
No Obelix.
Zobacz.
Jak posąg, jak
Bo stary i rozjebany.
Zobacz.
posąg, no.
Widzisz to?
Ciekawie, kto ten posąg, kurwa, rzeźbił, Mariusz, co?
Widzisz to? To patrz uważnie, kurwa, bo nie wiem, kiedy będę znowu tak wyglądał.
Dobrze, bardzo ci dziękujemy za telefon.
Mariusz?
Mam pytanie
Ej, ale to jest naprawdę ewenement, nie? To jest mega ciekawa sytuacja, mega ciekawa sprawa, że Marcin Najman wiele lat był pośmiewiskiem, znaczy wiele lat był pośmiewiskiem, ale większym pośmiewiskiem. A w tym momencie gość jak jest na jakimś MMA, na jakiejś konferencji, no to te konferencje mają ogrom wyświetleń, nie? Także naprawdę z pośmiewiska fake it until you make it, nie? Z pośmiewiska stał się gościem, który naprawdę zajebiście w tym momencie zarabia, bo ludzie chcą oglądać, ludzie chcą oglądać z nim walki i chcą oglądać, co tam gada.
Czy co? W tym momencie? Nie. Bo nie mamy tej listwy dodatkowej. A podejdź teraz. Idź, Bati. No to jutro z rana ci podłączę. Okej? Weź Bati. Weź Matylę. Weź Matylę.
Do Marcina Najmana.
Może lepiej już nikt nie zadaje.
Ale weź się nie wpierdalaj, kurwa, świniaku jeden. Jeżeli Lizak nawet by wygrał, ale przed czasem i lekarze załóżmy po walce by stwierdzili, że jest on w stanie wyjść do walki, czy wyszedłby do tej walki? Czy te zasady są sformułowane? Kurwa, wiemy, jak to wygląda, tak? Więc jeżeli nie dozna kontuzji, która jakby by faktycznie wykluczała go z tej walki.
Do sedna.
Absolutnie tak. Idź do pani prezes i powiedz, żeby napisała do mnie aneks, że w każdej ewentualności wychodzę, bo mam w tym momencie jest tak to zapisane, że gdybym przegrał na punkty, to jest ta ostatnia sytuacja, w której toczę walkę
Tak. Tak. Tak.
No tego ciosu nie mogę patrzeć serio, no nie mogę go słuchać, nie? To jest, gość w ogóle tam totalnie pasuje. Cała reszta jakby została i sobie śmieszkowała, byłoby spoko, nie? On jest taki w ogóle od czapy, nie trawię gościa.
z tobą. Znaczy,
Z każdą kolejną porażką Fame Najman rośnie. W Anglii był typ, co miał ponad 200 porażek, ale prawie wszystkie przegrał na punkty. Kozak. <laughs>
walka to też za duże słowo, kiedy spuszczam ci wpierdol, kiedy spuszczam ci wpierdol.
No szybka przegrana. No rozumiesz, że ta walka jest dla ciebie
Więc idź do pani szefowej, proszę o taki aneks jutro i absolutnie się nie masz czym przejmować.
Basia, hej, hej.
Wpierdol masz pewny
zajebiście. Czyli kurwa jedziemy po
Panowie i
jak amen w
Najmaniku,
panie, chciałem tylko
pacierzu.
jedziemy szybko po Najmanie.
powiedzieć, że bardzo mi się to podoba, bo męsko z jednej, z drugiej strony panowie się dogadali, tak więc skoro tak mówicie, to chcecie to klepnąć, to zróbmy wam face to face oficjalnie.
Ten face to face to jest najlepszy face to face chyba w historii Freak Fightów, moi drodzy. Chciałem spoiler alert, nie?
Skoro mimo wszystko, co by się nie działo, do tej walki dojdzie, zapraszam na środek.
Tak.
Chyba tylko nie na mnie.
O kurwa mać, to ja widziałem ten drugi. To ja tego... <laughs> Ja widziałem ten drugi face to face, tego pierwszego nie widziałem. Ja pierdzielę, plasnęło.
Dojdzie, zapraszam na środek.
Chyba tylko nie na mnie.
Delikatne uderzenie było.
To za to kurwa co zrobiłeś, się rzuciłeś do mnie.
Oto skurwysyn. Oto skurwy.
To właśnie za to
<laughs> To skurwysyn.
To masz dzisiaj wyjebane, masz dzisiaj.
kurwa, że się do mnie rzuciłeś.
Masz dzisiaj taki wpierdol, kurwa, że...
To i tyle, za tydzień walk, za to, że się rzuciłeś do mnie.
No to masz dzisiaj
Nie ma takiego kleju, co by im posklejał to, co im się odkleiło.
Nie ma?
Pozdrawiam.
A na przykład co kropelka sklei, sklei, żadna siła nie rozklei. Ale masz szoka. Ty, ale serio. Ja nie widziałem tego pierwszego face to face'a.
wpierdol. You must remember that we never give up. And your empire will become back. Od razu.
<laughs>
To wiem, że
To ja ten drugi widziałem.
Ten drugi widziałem.
And your empire will become back. Od razu.
Wiem, że tą walkę z Marcinem bym wygrał, dlatego też zaproponowałem takie warunki, żeby on co by nie było tej walki wyszedł. Dlatego też dostał motywacyjnego ogłuszacza, żeby.
Ogłuszacz, co kurwa?
<laughs> No widzisz,
Ty
Aż ochrona podeszła.
debilu, kurwa, ty debilu skończony.
no przecież ty nawet nie słyszysz, kurwa, jak się...
Teraz ja mówię, kurwa.
Pośmiejemy się. Jeszcze chwilę, nie?
Kiedy będziesz miał twarz zamiast p***y tej owłosionej? To jest pierwsze pytanie.
Powiem ci tak.
No, owłosiona, owłosiona, no, owłosiona.
Aż się nie da nie przyjebać, no kurwa.
<laughs> Dobrze, bardzo dziękujemy za
O,
Zajączka.
program.
cios się obraził.
Pozdrawiamy was serdecznie i widzimy się w środę na konferencji. Pozdro.
Pozdro. Cios się obraził, więc odcinek jak najbardziej zaliczam, moi drodzy, uznaję za pozytywny, ponieważ jak ktoś, kogo nie lubię, no dobre filmy będą. Jak ktoś, kogo nie lubię, kozaczy, a później okazuje się, że nie jest kozakiem, to śmiesznie jest.